Także cześć, witajcie, witam was już na chyba szóstym odcinku z naszej serii. Dzisiaj, jak już wspominałem, ciąg, ciąg dalszy żniw. Tym razem u mnie. Jest ze mną jak zawsze sąsiad.
Cześć, siemanko, witajcie.
No, cześć siemanko, witajcie, a dzisiaj ja będę pracował oto tym sprzętem, a sąsiad
Moim sprzętem.
no twoim, a ty tutaj trzydziestką moim sprzętem będziesz pracował i będzie sąsiad, będzie sąsiad odwoził.
Hmm. <laughs> No i elegancko.
Sąsiad będzie odwoził, tu będzie roz tego, o, tu będzie ładnie cofał i tutaj będzie wysypywał. Dobra, także palimy, jedziemy.
Ciągniki, nie cygara. To na polu jak ty będziesz kosił, to zapalę.
Tak. <laughs> Sąsiad jedzie, zamknij bramę tam.
A ta.
No zamknij, zamknij. No i tak to wygląda u nas. Nie tutaj. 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 Jedziemy. No i widzę, że nawet niezłe wyświetlenia pod tymi naszymi odcinkami. siedemset, sześćset wyświetleń, coś koło tego, także nieźle, nieźle. Fajnie nawet. Myślałem, że tego nikt nie będzie oglądał. A tu jednak fajnie, fajnie. Podoba mi się to. A właśnie, odnośnie serii, wpadajcie do yy, Filipa. Do kuz- teraz zmienił nazwę kanal, kanału jak Filip, Filipota.
Filip podłoga o.
No, wpadajcie do Filipa Podłoga O. Tutaj się wam karta wysunie w prawym górnym rogu. Ja też tam jestem u niego na... Ojejku, sąsiad nie będzie zadowolony. Widziałeś to? Nie widziałeś tam, dobra. <laughs> Tam yy,
No dobra, bo ja... Nieważne. <laughs> Nie, tu jadę.
prowadzimy, prowadzimy wspólną serię, ale także u niego na kanale. Yy, na troszeczkę większych maszynach, na polskim gospodarstwie, także zapraszam. Link w opisie i jak powiedziałem już wcześniej w karcie. I no i tak, możecie zasubskrybować go.
Jak najbardziej, zapraszam, zapraszam.
No. Tutaj sąsiad wykosił, pewnie jakaś akcja talerzowanie czy coś. Masz sąsiedzie talerzówkę jakąś?
Nie mam.
Patrzcie, głowa trzysta sześćdziesiąt. <laughs> To nie wiem, bro, bronami tak nie bardzo chyba. A w sumie nie no, czy bronami po ściernisku byłoby tam, kurde, trochę żeby zruszyć, nie?
No nie. Nie, bronami nie, jak już to radłami.
A to rady też nie ma. Dobra, patrzcie, a zobaczymy czy, czy ten... No elegancko wygląda, patrzcie jaka ładna soja. Piękna normalnie. Bizon tu wszystko fajnie działa. <laughs> Jakby inaczej. Kosimy. Kosimy ostatnie pole, które nam zostało. Już środek jesieni jest.
Późne te żniwa troszkę.
A tam. Czasu nie było. Kurde, trochę zachwaszczone mamy, a pryskałem. No pryskałem, a coś nie pykło nam. Nawiezione w stu procentach. Fajnie, fajnie, chociaż tyle. Nie wiem, sąsiedzie, czy, czy jest sens ten dwa zestawy tu sprowadzać.
Nie wiem, to ja na razie jeden zostaje tam.
No, bo to, to kurde dziewięć procent mam dopiero, nie? Bo to ta, no soja wiadomo, nie będzie sypać, nie wiadomo ile. Ale przynajmniej jest, kurde, hajsiwo z niej, nie?
No.
A może sprzedaż zboża w następnym odcinku, a nie talerzowanie? Zobaczymy. Ładnie się kurzy, to znaczy, że suche. Dobra, sąsiad będzie mył.
Dobra, już na pole dojechałem.
No i git. Długie to pole, więc... Więc chwilkę zejdzie. No, tu ładnie sypie do zbiornika. Wszystko fajnie. Może ja sobie kombajn kupię jakiś. Nie wiem. Na nowy sezon.
A ty sąsied, sąsiedzie, co ciekawego powiesz?
A co mogę powiedzieć? Szczerze? To nic nie mogę powiedzieć.
<laughs> To żeś powiedział.
Żniwa zakończyłem.
No, sąsiad żniwa zakończył. Ja jeszcze ostatnie pole. No ja też praktycznie, to jeszcze ostatnie pole, nie?
No.
Uwaga, szybko przed autami trzeba zdążyć. No i pewnie w jakie zwierzątka też będziemy iść. Bo nie mamy, bo nie mamy żadnych. Nie wiem jakie by to.
Nie wiem, nie wiem. Czy jakieś krówki?
Krowy, czy ja wiem? Krowy to trzeba i to, i to, i tamto, to tak trochę nie wiem. Dużo roboty przy krowach, przy świniach. Świnie by w sumie, w sumie można było, nie? Współ, wspólne świnie, tam obornik by był, siano, ten, co znaczy się słoma tam jest?
No, albo świnie.
Jest czy nie ma? Nie, nie, nie prasowaliśmy nic.
Nie, nie, nie.
No kurde, no to hmm. To słoma by się może odkupiło od jakiegoś sąsiada. Słoma by można, no bo rzepak, oni tam potrzebują rzepak. Ziemi... O, ziem... czekaj, ziemniaki. Właśnie, o, jeszcze wykopki, o, kurde, zapomniałem o wykopkach przecież. Jeszcze wykopki będą u mnie. No, także ziemniaki się im da. Rzepak jest, znaczy się soję da się. Co tam ja jeszcze mam? Jakie uprawy? Pod zgromadzonej mam trochę pszenicy.
No.
Także chyba w świnie, moi drodzy, pójdziemy.
Ile masz?
pięćdziesiąt dwa. A, nie jest tak źle. Wydaje mi się. No, także kurde, tematów na odcinek następny jest dużo. Albo talerzowanie, albo kurde sprzedaż zboża, albo nowe te świnie. Także nie wiem. Dobra. No, nie ma <laughs> sensu sześćdziesiątki tu sprowadzać.
Nie, trzydziestka wystarczy, tu masz i tak duże przyczepy. Coś tam wejdzie na nie.
No, dwie pełne powinny być.
No, pompowałeś powietrze w koła chociaż dobrze, żeby nie kapcia nie było.
A młotkiem postukałem, tam było dobrze w miarę.
No, to okej.
Hm. Nasypiemy, zobaczymy. <laughs>
Hmm.
Wyjdzie w praniu.
Farba ci z trzydziestki schodzi.
No co, <laughs> jak się robi, to schodzi. Się nie robiło, to by nie schodziło.
Tak, patrz.
Ja coś robię, z bizona ci nie schodzi.
Hmm. Bo Bizon pierwszy sezon robi i jest garażowany.
Nic nie robi. No trzydziestka ten. No trzydziestka też garażowana i widzisz, jaka już farba odlazła. Liście złote. Jesień idzie, jeszcze wykopki trzeba zrobić, żeby przymrozek. No a to przymrozek nie zrobi, jak pod ziemią są to. Tam przymrozek tam nie straszny. No żeby w miarę ciepło było, bo tak w zimie zbierę to... Nie wiem, z, sąs- z sąsiadem pogadałem, jednym, drugim.
No.
Jednemu sąsiadowi się kopaczka coś tam, coś tam psuje, nie wiem, czy naprawi ją do wykopków, czy nie. Jeszcze jednego sąsiada mam, ale trochę żeśmy się ostatnio posprzeczali. Nie wiem, czy mi kombajna An-, kombajna Annę pożyczy. Fajnie było. Anną, a nie potem wiaderkami zbierać. Nie wiem, zobaczymy. Bo jak widać stan konta nieciekawy. To sobie nie kupię, nie? Trzeba, by, trzeba się poratować. Yy, jakby to powiedzieć ładnie, są, są, sąsiedzką, sąsiedzką pomocą, o tak. Dojadę do końca. Obym nie dojechał, bo to im więcej, tym lepiej.
Trzeba jechać tam do ciebie, wysypać, będziemy wysypywać?
No jedź, ale nie po prawej stronie, tylko po lewej stronie pola. Tam, gdzie już dwa razy przejechałem. Ja tam podjadę i... A, nie zmieściło się. I przód, i rura. I jedziemy.
I cyk, patrzcie na to. Ło, co to się stało, że... Kurde. Super, och, jakie grube ziarko. Super sprawa. No, wchodź tam. Ile masz?
Dobra. osiemdziesiąt procent.
osiemdziesiąt mówisz? Ło, a zarzuciło trochę.
Dwie tony to jeszcze wejdzie.
No to nie wiem, czy jest sens próby.
Nie, tona, tona.
To no.
Chyba no.
No to ona, to ona, bo jak to mam... Chyba to ona, no. Wow, wow, wow. Jedziemy, kosimy. Co by tutaj poopowiadać, żeby nie zanudzić widzów.
Ja nie jestem dobry w opowiadaniu bajek.
Bajek. Hmm. Ile sąsiedzie za bizona dałeś? O kurde, kusi, kusi, żeby kupić.
Nie wiem. Ale jak dla ciebie to pięćdziesiąt.
Mhm. A ja chcę sobie nowego, a nie od ciebie odkupić.
Aha.
No. Sąsiad czeka. Hmm. A my jedziemy. Trzeba, trzeba, trzeba ten, pracować. Hmm. Ciekawe, kto obejrzy cały odcinek. Jak jesteście w tym momencie, to napiszcie hashtag żniwa. Kto dotrwał do tego momentu. W komentarzu napiszcie hashtag żniwa, to będę wiedział, kto był, a kto nie. Do tego momentu, bo to już piętnaście minut odcinka to.
Ile masz?
dziewiętnaście, dwadzieścia. Prawie.
A, całe pole chyba sko- skończymy na odcinku. Chociaż w sumie, no nie wiem. Zobaczymy.
Ta, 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 ta.
Ach, daję tam trzydziestce. Ładnie. Światełka ładnie zapalił. Niziutko kosimy elegancko.
To mi wysypiesz na to przyczepę, ja pojadę to wysypać i będziesz na drugą sobie wysypał, nie?
No. Tam ładnie wycof tam pod ten, ale żebyś nie na drugą stronę nie przewalił. Za, za, po, poza ścianę, żeby nie wypadło.
Rozepniemy se. Za kogo ty mnie masz, sąsiad?
Właśnie nie wiem. Właśnie nie wiem, <laughs> za kogo ja cię mam.
Za nikogo.
Za sąsiada. Ło, sąsiedzie, za to, kurde, fer, popatrz ty się.
Dobrze, że to nie moje przyczepy, tylko mój header.
No właśnie, twój header. Byś leciał z pędzelkiem. Pełno? Pełno. Jak pełno, to pełno.
Lecimy dur.
Leć tam, leć. Daj tam trzydziestce, tam dwa tysiące obrotów.
Lecimy na trzeci. Żeby dwa, dwa czterysta.
<laughs> Haha, no, na pewno. Nie wiem, co by to ten, kurde, nudy ten odcinek, mało wyświetleń będzie chyba. <laughs>
Nie ta pora do nagrywania, sąsiad.
No, jak się tam odwoziłem od ciebie, to było ciekawie. Bizon w rowie, tak, to kurde. Tak, tu koszę. Ale następny będzie ciekawy.
Talerzowania może na dwa zestawy czy coś, nie wiem, zobaczymy. A ty sąsiedzie ten... Yy, będzie rzepak ten, bo to już na rzepak czas jest, to jakbyś chciał siać.
Nie, ja no, nie będę siał rzepaku chyba w tym sezonie.
O, już nawet po terminie. A, to, to sobie nie posiejesz. Po terminie już, chłopie. No i tak to, tak to wygląda ta praca u nas. A te świnie to jak będziemy kupować, to na osobnym gospodarstwie chyba, nie?
Nie wiem.
Gdzieś pewnie wygospodarujemy sobie jakiś ten kawałek ziemi. Trzeba będzie zbudować. Tylko to ja wiem, czy na odcinku budować, czy poza odcinkiem.
Jak tam chcesz. Ja mam dosyć duże pole, znaczy w sensie mm, z, na gospodarstwie tam łąki kawałek, to tam można postawić. Ty u mnie.
Ta, z tyłu ciebie tam jest coś? A czekaj, bo z tyłu mnie też coś niby jest, ale tam za mało miejsca.
No.
Chyba że jakąś małą oborę byśmy, byśmy postawili. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Prawda nie wiem. Ja też tu bizonowi, kurde, bizon idzie ładnie. Jak tam wycofywujesz?
Ta no.
No. No i git. Tam powoli podnoś, bo pompa jakoś tak jakoś... O, bo pompa jakoś tam tak kurde... Dziwnie. Ohoho. Hmm.
Nie wiem, sens jest przyjeżdżać jeszcze tą przyczepą tam?
Chyba ta. No, no, no raczej na pewno tak. Coś planujesz sąsiedzie kupić? Jakieś nowe nabytki?
Nie mam pieniędzy, nie mam pieniędzy.
Nie masz pieniędzy, no widzisz, a jak sprzedać zboże, coś tam będzie, coś tam będzie pewnie. Jak się sprzeda. O, ptaszki już dziobią, patrzcie. Kruki czy co to ja nie wiem. <laughs> O, sąsiedzie, trzydziestkę żeś tankował.
No, bo już zero na rezerwy.
To dobrze, dobrze. Trochę tam lubi pociągnąć paliwa, ale to tylko przy wysokich obrotach. Tutaj coś się stało sąsiadowi z tym. A, wypaliło, nie? Niech, nie użył tego środku chwastobójczego. Tutaj koło słupa. Trzeba uważać, żeby <laughs> headera nie urwać. Cyk góra. Cyk dół. Dobra. O, panie, kamień. Czekaj, bo... Pyk. Pyk góra. Wow, wow, wow. Dobra, tak se tu. Cyk, jedziemy. Na wstecznym. Jedziemy. <clears throat> Jak tam sąsiedzie trasa?
Już na polu jestem.
Tak?
Mhm.
A no, no. Faktycznie. To może w sumie podjechać tu. Pod rurę. No, a na tym polu jakby na przykład pszenicę albo jęczmień jakiś zasiał.
To akurat po rzepaku to będzie.
No, to to soja jest.
A soja, tak?
No, bo jakbym pszenicę albo to. Pszenicę albo... O, jęczmień, nie, no kurde, taka jakbym pryskał na maksa na chwasty, no mm, byłoby do odwozu dużo. A tu można całym ziem ziemniak? Nie, na całym na pewno nie. Na jakimś mniejszym może ziemniaki. Zobaczymy jak, jak, jak sypnął w tym roku. Tylko nie wysyp, chłopie, bo to będzie zbierał zaraz.
No. Hmm, ile minut? O, już będziemy kończyć, sąsiedzie. Dojadę do końca, bo się za-, zategowałem. Myślałem, że to skończymy dzisiaj. A otóż nie.
To się wydaje, że się skończy, a to tak lecą te minuty jak...
No. <clears throat> Ale brudny. Fuh, taki brudny bizon. Ale jak to się stało, że na dachu błoto? Nie mam pojęcia.
Hm.
Pt-, ptaki zrobiły taką robotę, czy co?
To kurz.
Kurz? Nie powiedziałbym. Mam ptaki chyba pomogły. <laughs> Dobra. O! O mi jakby był. Dobra, stój sąsiedzie, stój. Prrr, tutaj ładne zakończenie zrobimy.
Pyrra.
Dobra. Albo odpalę dziada, bo... Czekaj, bo... Bo jeszcze poza odcinkiem dokończymy. Dobra, także dzięki. Dzięki, że byliście na dzisiejszym odcinku. Zapraszam was oczywiście na kolejne z naszych zmagań na gospodarstwie. Za tydzień, ta, za tydzień pewnie będzie nowy film. Za tydzień zobaczycie, co będzie. Albo sprzedaż zboża, albo jakieś talerzowanie, albo nowe te, nowe nabytki, czyli gospodarstwo u świń. Gospodarstwo świnia, nie u świń. Dobra, także dzięki, że byliście, był ze mną sąsiad.
Tak, byłem ja i dziękuję wam za dzisiejszy odcinek.
Dzięki, że byliście i na razie, cześć.
Siemanko.